Jest z nami Krzysiek Chromiec, zawodnik drużyny Czyżyny. Cześć, Krzysiek.
Witam.
Krzysiek, sukces, udało się, wracacie do Ligi A.
No, z drugiego miejsca wprawdzie, ale, ale się udało.
Ma takie znaczenie dla was?
Dla mnie nie, no to jest druga liga, także co mnie to obchodzi.
Wracacie do Ligi A, no i tam już spotkanie wiadomo z kim.
Mm, z kim?
Z Rzymą Siermienką.
Nie, już, to, to już po mnie spływa w tym momencie. Jak widziałem, co oni dzisiaj grali z trzydzieści cztery, no to szanujmy się, tak?
Dobra, było, minęło, pomówmy o tym dzisiejszym meczu. To był bardzo ważny mecz dla was.
Ale nie, jeszcze chciałem sprostować, bo ja to mówię oczywiście z pełną tam, jak to się mówi, szyderą, żeby nie było, że ten, no pozdrawiam chłopaków z Rzymu. Lepszy wynik niż w zesz- w zeszłym sezonie, także gratuluję.
To była szydera, czy to już było?
Nie, to już było poważnie, wcześniej była szydera.
Rozumiem.
No.
Ale wróćmy do tego dzisiejszego meczu. Bardzo ważne dla was spotkanie. No mecz sezonu można powiedzieć. No i zagraliście no, perfekcyjnie, koncert.
Nie, nie, nie zagrałem perfekcyjnie, miałem...
Nie, nie, drużyna.
A, drużyna, no właśnie mów wyraźnie, bo tak się zdziwiłem, aż co powiedziałeś.
Przepraszam.
Drużyna perfekcyjnie, gdybyśmy, gdybyśmy, gdybyśmy cały sezon grali w ten sposób jak dzisiaj, szczególnie w obronie, no to tylko yy, z ręką na sercu, tylko Biszaka by nam sprawiła problem, bo faktycznie chłopaki yy, potrafili tempo tak podkręcić w meczu z nami, że no, lataliśmy jak wiatraki w obronie, a reszta drużyny to naprawdę, no z całym szacunkiem, no to na tą ligę, no to nie powinniśmy mieć problemów, no mieliśmy je na własne życzenie.
Yy, czy było takie założenie, że Piotr Mikołajczyk ma kryć Stachela jako plastra?
To znaczy założenia takiego odgórnego nie było, Piotrek sobie sam wymyślił i tak w trakcie meczu co pięć minut mu się zmieniało, raz krył, raz nie krył, no wiadomo jak to Piotrek, nie? Ale dzisiaj strzelił bardzo ważną bramkę, w obronie też generalnie poza tym jak mu się siedemnaście razy urwał napastnik rywala, to zagrał bardzo poprawnie jak dla mnie, także Piotrek na wielki plus jak dla mnie.
Ty miałeś mieć plastra w tym meczu? Odczułeś to?
Poszli, nie, stoją, nie wiem, który to był, nie, bo się właśnie pytałem przed meczem, nie, to oni coś pokazują, tak by, o, pokazuje mi Kuba, no tamten, nie, ja mówię, kto to jest, nie, on mówi, nie wiem, nie mam pojęcia, to przerzucali się odpowiedzialnością, także, ale co, mnie, Mikiego, Batisa, no, każdego musieli tak kryć, no oprócz Piotrka.
Krzysiu, jeszcze raz gratulacje i na koniec zmiana wizerunku, taki nowy i, i masz, lekki wąsik zapuszczony.
Tak, to jest taka próba, ale prawdopodobnie jutro zniknie.
Z, z jakiej to okazji?
Yy, Kuba Wąsik, pozdrawiam Kubę Wąsika z Rzymły, wszystkiego najlepszego dla...
No.
Nie, nie wszystkiego najlepszego, bo nie miał, nie wiem, no, w każdym razie Kuba Wąsik, pozdrawiam.
Dobra, Krzysiek, jeszcze raz serdeczne gratulacje dla całej drużyny, wracacie do Ligi A, no i zobaczymy, jak wam tam pójdzie. Jeszcze pytanie, czy Czyżyny w Lidze A z tobą w składzie, bo to też nie wiadomo.
Najprawdopodobniej nie widzę, nie widzę innej możliwości.
Do tego ci życzę, dzięki serdeczne.